Witam wszystkich. Dzisiaj kolejna rybna przekąska. Tym razem jest to karaś suszony w formie takich paseczków z dosyć krótką datą przydatności, tylko kilka miesięcy do przodu. Mamy tu trochę różnych napisów po rosyjsku, po niemiecku, po hiszpańsku. Porcja trzydzieści gramów, która ma jedynie trzydzieści cztery kilokalorie, czyli tyle co nic. Można by o tych kaloriach zapomnieć, ale oczywiście to jest przekąska, to nie jest coś, czym mamy się po prostu najeść. Raczej takie się je coś do smaku. Można do piwa, jak tam kto chce. Wyprodukowano na Ukrainie, jakaś firma niemiecka to importer, dystrybutor tego. W składzie oprócz samej ryby mamy cukier oraz sól oraz jakiś antyoksydant, witamina C, kwas cytrynowy. Czyli nie ma żadnych konserwantów i innego syfu. No więc sprawdzamy dokładnie, jak to wygląda i jak to smakuje. Chociaż smaku nie da się niestety przekazać. Mam takich siedem paseczków. Z wyglądu jak wołowina suszona. Niestety zapach od razu jest rybny, więc na pewno to nie jest wołowina. Tak to wygląda z bliska. Takie lekko gumowe, lekko twardawe. Wiadomo, że trzeba to troszeczkę porzuć, aby zmiękło. No to jest ryba chyba mało tłusta, skoro ma tak mało kalorii. W formie takich pasków, czyli musiała być pocięta chyba i w jakimś dużym kawałku i uformowana w takie paseczki malutkie i wysuszona. Czy może raczej większa część tych ryb zrobiona w jeden kawałek, wysuszona i dopiero później pocięta.
Nie jest też przesolona. Czuć oczywiście sól, ale niezbyt mocno. Słodkości od cukru raczej nie czuć. W smaku nie jest taka zła. Troszeczkę się różni od tej ostatniej. Taki bardziej jakby trochę wyrazistszy ma smak niż ta poprzednia ryba. Tak mi się wydaje. Kości ja tu nie widzę, ani nie czuję, więc ryba raczej dobrze wyfiletowana. Pod względem smakowym jak najbardziej jest według mnie w porządku. Zawsze sobie w terenie można coś takiego pojeść. Do smaku, nie, a nie liczyć na wysoką ilość kalorii. No, trochę się wyróżnia ten smak od tych poprzednich w sumie innych ryb suszonych. Jak dla mnie świetna sprawa. Polecam to, jak ktoś chce sam sobie spróbować. Gdzie oczywiście ja to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.